Cześć kochane serduszka, witajcie bardzo serdecznie. Zapraszam Was dzisiaj na krótkie czytanie, w którym dowiemy się, jaki jest najbardziej możliwy, prawdopodobny, aktualny na dzień dzisiejszy <laughs> wynik danej relacji, o której pomyślicie. Zastanówcie się, który obiekt z Wami bardziej rezonuje, obiekt numer 1 i obiekt numer 2. Przechodzimy, kochani, do czytania. Pomyślcie sobie teraz o swojej osobie. Wdech, zatrzymujemy powietrze, wydech. Ja już dokonałam wyboru i rozpoczynamy czytanie. Świeczka numer 1. Proszę, to jest ten obiekt. Jaki jest możliwy, najbardziej prawdopodobny wynik relacji z osobą, o której pomyślicie? Słuchajcie, jeżeli chodzi o tę osobę, o tę relację, to tutaj jest pokazana bardzo duża zmiana. Ja powiem może krok po kroku, jak to wygląda. Tutaj siódemka denarów mówi o zatrzymaniu pewnych działań ze strony Waszej lub ze strony Waszego partnera. I jest to taki okres oczekiwania, okres cierpliwości, okres przestoju, gdzie być może nic się nie dzieje. Czwórka denarów pokazuje, że ta osoba może być po prostu, słuchajcie, zamknięta. Może jakby być taka sytuacja, gdzie Wy nie macie, kochani, do tej istoty dostępu, nie macie do niej być może klucza. Tak jakby ona schowała się gdzieś. Ja mam poczucie, że Wy chcielibyście odnaleźć ten klucz. Być może nawet zastanawiacie się, jak to zrobić. Ale ja mam poczucie, być może też, że obserwujecie tą osobę w jakiś sposób, podglądacie ją, tak? Jesteście ciekawi, co o niej słychać, ale ta osoba pokazuje się jako zamknięta. Ona jakby pokazuje zamknięte serce, bo była zraniona lub odebrała pewne doświadczenia życiowe w sposób bardzo głęboko wrażliwy, gdzie pewne trudności być może wywołały w niej traumę. I ona ma, słuchajcie, na dzień dzisiejszy, bo energia się zmienia, więc to nie oznacza absolutnie, że tak już będzie na zawsze. Ale na dzień dzisiejszy jest pokazane, że ta osoba odchodzi do swojego własnego świata. Ona zamyka się na uczucia. Potrzebuje iść do własnej samotni, do własnej przestrzeni. Ona pozostawia uczucia. Ona na ten moment nie jest gotowa otworzyć serce. Prawdopodobnie na żadną relację. Tak to wygląda. Jaki jest wynik tej relacji na dzień dzisiejszy? Jest pokazane, słuchajcie, oddalenie się tej osoby od Was. W ogóle od, słuchajcie, świata. Piątka kielichów sugeruje, że ta osoba czuje się tak jakby bardzo samotna, czuje się roztrzaskana w środku. Ona być może jest w bardzo trudnej sytuacji, w bardzo trudnym położeniu, gdzie być może ona czuje, że nie ma dla niej nadziei w jakimś temacie, w jakimś aspekcie. Jest coś, co ją bardzo martwi. Ona, wiecie, ja czuję taką energię, że ona bardzo głęboko coś schowała przed całym światem. I ona na dzień dzisiejszy nie jest w stanie tego przeskoczyć. Ona po prostu potrzebuje pobyć z własnymi emocjami, pobyć sama ze sobą. Tak odbieram tę energię. Dziękuję Wam, kochani. To było bardzo krótkie czytanie. Zapraszam Was do czytań indywidualnych, partnerskich.
Jeżeli oczywiście macie ochotę. <laughs> I obiekt numer 2. Dobrze, zobaczmy. Oczyszczamy. Wynik relacji z osobą, o której myślicie. Najbardziej prawdopodobny i aktualny na dzień dzisiejszy. Królowa Kielichów, to już powiem Wam, że dobrze się zapowiada ta energia. Okej. Patrzymy dalej. Najbardziej prawdopodobny wynik tej relacji z tą osobą. Pięknie. Księżniczka kielichów. Dziesiątka buław. Dobrze, kochani. I rozpoczynam. Ta relacja ma bardzo duży potencjał. Ta relacja pokazuje się jako relacja, gdzie będzie miłość, gdzie będzie odnowienie się uczuć. Popatrzcie. Tu jest pokazana kobieta. Empatyczna, delikatna, wrażliwa, która jest odwrócona od tego mężczyzny, który dźwiga aż 10 buław. Ten mężczyzna, zarówno ta kobieta, jak i ten mężczyzna, oni są od siebie odwróceni, oni siebie nie widzą. Ale pomiędzy nimi jest księżniczka kielichów, co mówi jasno, że tych dwoje łączy uczucie.
I mimo przeszkód, które tutaj jakby wyraźnie są zaznaczone, mimo jakiegoś przeciążenia, zmęczenia, poczucia, że jest się za kogoś odpowiedzialnym lub za całą rodzinę odpowiedzialnym. Słuchajcie, wszystko to, co jakby powoduje ciężar, zaczyna odchodzić do przeszłości. Tu następuje, słuchajcie, uwolnienie z jakiegoś ciężaru w tej relacji pomiędzy partnerami i odrodzenie uczuć. To jest energia odrodzenia uczuć. To jest energia, która łączy tych dwoje. Tą delikatną kobietę i tego zmęczonego, utyranego mężczyznę. Księżniczka kielichów mówi o miłości. A tu w ogóle są karty, które mówią o miłości. To są karty wskazujące na pojednanie, na uzdrowienie, na uwolnienie serca, na oczyszczenie. Uwolnienie serca. Tak widzę. I widzę miłość, i widzę też taką dodatkową informację, że kobieta na początku będzie otwierała się na siebie, na swoją kobiecość, na swoją energię kobiecą, na zrozumienie, czym jest kobiecość, czym jest energia żeńskości, <laughs> tak. Połączenie z księżycem, połączenie z własną intuicją. Z kolei, kiedy ten proces się zacznie, ten proces łączenia z tą kobiecością dziać, to tak jakby kobieta będzie w stanie otworzyć swoje serce na tego mężczyznę. A mężczyzna z kolei będzie gotowy otworzyć swoje serce w momencie, kiedy zrzuci z siebie jakiś ogromny ciężar, który dźwigał na plecach. Ja mam też takie poczucie, że tu następuje wybaczenie. Wybaczenie i odrodzenie uczuć. Możliwość odrodzenia ich. Jaki jest najbardziej prawdopodobny wynik tej relacji na dzień dzisiejszy?
Słuchajcie, ósemka kielichów, ale patrząc na tę kartę, kochani, ja nie czuję rozstania. Ja czuję bardziej, że zarówno strona kobieca, jak i strona męska będzie odnajdywała dla siebie przestrzeń, będzie odnajdywała ukojenie, będzie dążyła do odnowy własnych uczuć. Być może poprzez czasowe oddalenie, ale tylko po to, żeby uporządkować swoje wnętrze. Bo tu pokazuje się uczucie. I mamy, słuchajcie, nowy początek tej relacji. To jest nowy początek. Tak jakby ta relacja potrzebowała czasu, by pewne rzeczy były uporządkowane. I tu jest możliwość rozpoczęcia wędrówki na nowo. Bo widać, że w przeszłości ta relacja miała dużo bólu i cierpienia. I tu następuje uzdrowienie zranionego serca. Nowa droga. Także, kochani, jest dla Was w moim poczuciu szansa, mimo kart, które z pozoru mogłyby sugerować rozstanie. Ja bardziej czuję uzdrowienie, wyzwolenie zranionego serca, zrzucenie ciężaru, połączenie się z kobiecością i odrodzenie uczuć, odświeżenie ich poprzez decyzję, że idziemy po nową kartę. Dziękuję, kochani, buziaczki i zapraszam Was do moich usług, a tymczasem pa, pa!